Do końca marca znów trzeba będzie uważać na drogi w Zgorzelcu, zwłaszcza przy granicy. Na kilkanaście dni zmieniono organizację ruchu. Wszystko w związku z inwestycjami drogowymi.
Przy samym zjeździe z ulicy Kościuszki na rondo będzie wykonywane przyłącze do kanalizacji deszczowej. Niestety wykonawca nie zdążył ze względów dokumentacyjnych, proceduralnych, niestety w terminie przebudowy samej ulicy Kościuszki i w tym ostatnim fragmencie będzie musiał na chwilę zamknąć ulicę i zrobić przyłącze do deszczowe, ponieważ w tym, w tym roku wykonujemy niestety ze środków własnych kanalizację deszczową.
Nie polecamy zatem jazdy na pamięć. Tu w centrum warto być uważnym.
Nie jeździć na pamięć, będą ograniczenia, więc pewnie będzie troszeczkę przez chwilę trudniej. Natomiast mamy nadzieję, że, że to szybko wykonawca załatwi i z jak najmniejszymi utrudnieniami dla kierowców, bo chcielibyśmy, żeby ta ulica Kościuszki przebudowana niedawno funkcjonowała i cieszyła wszystkich mieszkańców.
Lada moment zakończą się prace w tym miejscu, ale nie zapominajmy, że do końca roku centrum, czyli ulica Bohaterów Getta, także będzie rozkopana.